Witamy, witamy.
Dobry wieczór, bo tak można chyba już powiedzieć o tej porze.
Dobry. Tak. Dobry wieczór. Ja tutaj jeszcze tylko... Wszystko się pozmieniało nam tutaj, ale już jesteśmy. Ty w Golo, w Górach Pięknych.
Tak, ja jestem w Golo, może pokażę. No tak. Troszkę teraz nam zaczęło padać popołudniem, ale to normalne w górach, że czasem pada deszcz.
Zapraszamy dzisiaj do programu, w którym będziemy mówili troszeczkę o kiedy rozpoczęcie szkoły. Dla niektórych nareszcie, dla niektórych wow, tak szybko.
Ale
<laughs> I opowiemy o tym, co było na Gaustatoppen. No i gdzie Wojtek był wczoraj. Zdobyłeś, ale to się dowiemy za chwilę. Zapraszamy do programu. Tak, pierwszym tematem dzisiejszej lekcji jest to, że <laughs> ponownie w nowym miejscu tutaj w Rjukan, tak teraz fajny, fajny widok za mną, góra. Mieszkam na trzecim piętrze już teraz mi się tutaj tak fajnie udało. Ty, Wojtek, byłeś tutaj po raz pierwszy.
no właśnie tak.
Spotkaliśmy też tak fajnie, internet już popodłączany, wszystko działa. No i cóż, no, byliśmy na Gaustatoppen i to było, proszę ja was, 10, czyli w sobotę. Pogoda nam dopisała, wstrzeliliśmy w takie świetne okienko, które naprawdę pozwoliło nam na wejście i zejście. Pomimo wiatru, bo wiatr był ogromny, wszystko udało się, jedna osoba tylko jakby cofnęła się, no ale to z uwagi na stan zdrowia, nogi nie wytrzymały, wszystko rozumiemy. No i co, no zdobyte, zdobyte. W przyszłym roku po raz kolejny myślę, że to zrobimy z tego taki coroczny rytuał dla Watahy. Jak myślisz?
Ja taką mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się ponownie.
Mhm.
Powstał artykuł również o naszym wejściu na Gaustatoppen, polecam, na Wataha NO jest, można przeczytać. Jeszcze raz chciałbym podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli w tym spotkaniu, było naprawdę fantastycznie. Które
Oho.
były zainteresowane wejściem na Gaustatoppen razem z nami, ale obserwowały pogodę, no i tak widziały, a pewnie się nie uda.
Wojtek.
Ludzie, więcej wiary. Załatwiliśmy tak, że pogoda była w miarę, deszcz nie padł na nas nawet kropelka.
Za to no wiało, tego nie mogliśmy powstrzymać, nie udało nam się. Chciałbym również podziękować, o czym nie wspomniałem, o kim nie wspomniałem w artykule. Chciałbym podziękować Dawidowi, naszemu przewodnikowi, i jego opowieściom, bo to jest człowiek naprawdę, słuchajcie, doświadczony. Warto posłuchać, o czym on opowiada, co on opowiada, bo on ma naprawdę swoich przygód związanych z górami, czy to latem, czy to zimą, naprawdę wiele.
Nie no.
Wystarczy powiedzieć, że na Gaustatoppen był 87 razy już i to nie tylko właśnie latem.
Tak.
Także zapraszamy już teraz na następny raz, na przyszły rok. Mamy nadzieję oczywiście, że Dawid poprowadzi naszą watachę jeszcze raz. No i ci, którzy nie słyszeli jego opowieści, będą mogli posłuchać go na nowo jakby jeszcze raz, w następnym roku.
Tak. Wydarzyło się tak w naszej podróży, że niejednoznaczna była dla niektórych jakby impreza, gdzie startujemy. Tam są dwa parkingi, ale było tak, że jedna ekipa ruszyła z jednego parkingu, my ruszyliśmy z drugiego parkingu, także było trochę więcej osób, jak z nami szło. I myślę, że chyba spotkaliśmy się u góry, tylko po prostu tak już to każdy po swojemu poszedł. Fajnie, że właśnie w tą pogodę trafiłem.
No tak, tak.
Fajne widoki, piękne zdjęcia również można zobaczyć na naszym fanpage'u. No i co? No było zajebiście, atmosfera niesamowita. Przechodzimy do kolejnego tematu. Kolejnym tematem jest rozpoczęcie szkoły w poniedziałek. Nasze pociechy już startują troszeczkę wcześniej jak w Polsce. W Polsce szkoła się zaczyna od 1 września. Tutaj poniedziałek to będzie chyba 19, także sierpnia, także to jest już koniec wakacji. Koniec wakacji, powroty z Polski, powroty z całego świata, w zasadzie ci, którzy powyjeżdżali z Norwegii, także to będzie, ten tydzień będzie taki zawzięty, jeżeli chodzi o trasy, weekendy i ostatni w zasadzie weekend jest taki ten wolny jeszcze wakacyjny. Ja też wybieram się pewnie do Stavanger, także będziemy przeprowadzali też jakby reportaż fotograficzny, <laughs> fotorelacja.
Mhm.
No i będzie co oglądać, bo zazwyczaj jak jadę do Stavanger, no to tam jest co i za każdym razem jest inna rzecz, którą fajnie warto sfotografować i pokazać. Wojtek, przejdźmy do ciebie.
No, ale <laughs> to kontynuując temat gór, Gaustatoppen był fajnym naprawdę treningiem przed wczorajszym wejściem.
Ty zdobyłeś wczoraj jedno.
Wczoraj wczesnym rankiem, czyli o godzinie 6 z hakiem pobudka, trochę samochodem do miejsca, które się nazywa, o ile dobrze pamiętam, Spiterstulen. Tam jest schronisko i spod tego schroniska wejście na Galdhøpiggen, czyli na najwyższy szczyt norweski.
Chcę wam powiedzieć, udało się, bo też prognozy były nieciekawe, miało wiać, no i miało padać generalnie od godziny 11 już miało padać. Ale jak to bywa, czary mary, hokus pokus, <laughs> deszcz nas dopiero spotkał na zejściu i szczyt Galdhøpiggen został zdobyty wczoraj, choć nie było łatwo, byliśmy w trasie w sumie 12 godzin, że tak powiem, no może 11 godzin marszu do góry i z powrotem było naprawdę trudno, bo było bardzo mocno do góry, bo to jest na krótkim odcinku, na odcinku około 5-5,5 kilometra, no przewyższenie naprawdę <laughs> bardzo wysoko trzeba było po prostu wejść i nie było lekko, ale dzisiaj samopoczucie jest dobre, troszkę nogi bolą, jakieś tam leciutkie zakwasy, lekki ból mięśni, ale nie ma tego, nie ma tak źle, jak myślałem, że będzie. Także 2469 metrów nad poziomem morza.
Anna.
Nie zawsze wysokość szczytu oznacza trudność, ale w tym wypadku naprawdę, naprawdę było bardzo, bardzo trudno, bo w zeszłym roku byłem w Polsce na Rysach i było trochę łatwiej, mimo że trasa była dłuższa, rzeczywiście.
Wojtek, a powiedz mi, co było najtrudniejsze w tej trasie, jeżeli chodzi o, nie wiem, jak się przygotowałeś do tego? I jak byś poradził właśnie zdobyć i jak się przygotować?
To znaczy dla nas, znaczy tak, jeśli ktoś chce, bo są różne szczyty, różne trasy, zawsze należy patrzeć na te wszystkie informacje zawarte na przykład w różnych aplikacjach, gdzie podane są informacje na temat trudności tras. I to jest dosyć ważna informacja, no i oczywiście przewyższenie. Jeśli ktoś nie ma zbyt dobrej kondycji, jeśli nie chodził nigdy w góry na dłuższe trasy, nie godzina czy dwie, tylko na przykład 6 czy 8 godzin, to należałoby pójść na przykład nie dzień wcześniej, tylko 2 dni wcześniej właśnie na jakąś taką przechadzkę po jakimś łatwiejszym szlaku, ale na przykład żeby te 4 czy 6 godzin sobie przespacerować, żeby nogi, jak to mówią, dostały trochę po tyłku. I potem muszą te mięśnie troszeczkę, muszą te nogi troszeczkę odpocząć i następnego dnia można już troszeczkę mocniej pójść, ale każdy niech mierzy siły na zamiary, niech zbiera informacje. Najważniejsze oczywiście jest to, żeby być przygotowanym, czyli woda do picia, coś do jedzenia, żeby organizm mógł czerpać energię i tyle. Dobre samopoczucie i chęć wejścia, bo jak to mówię, ja to mówię zawsze, że jeśli chce się coś zobaczyć albo w pewnej wysokości, to trzeba tam wejść, no ale potem niestety trzeba jeszcze stamtąd zejść, bo często gęsto zejście jest nawet trudniejsze niż wejście, bo obciążenie niestety na stawy kolanowe jest dosyć duże.
Niesamowicie, mamy tutaj bardzo dużo komentarzy. Nie wiem skąd, nie wiem, co to się tutaj wzięło. Jakaś...
<laughs>
Czy jesteśmy gejami, słuchaj. <laughs>
Może jakimiś ukrytymi, ale na razie nie odkryłem tego.
Ja też nie.
<laughs> Słuchajcie, chciałbym wam jeszcze polecić naszą stronę Wataha.no, dlatego że tam w ostatnim czasie nie pojawia się wiele artykułów ze względów wakacyjnych, też odpoczywamy, też wyjeżdżamy, mamy mniej czasu troszeczkę na obserwacje, ale staramy się mieć rękę na pulsie.
Ja też nie.
Dwa ważne tematy. Norwegia chce się wziąć za bezpieczeństwo i za młodocianych przestępców, zwłaszcza za tych, których no niestety ze względu na wiek nie można za bardzo ukarać, ale trzeba załatać pewne luki w prawie, luki w systemie, więc biorą się za młodych przestępców, którzy no, wracają na drogę przestępstwa za każdym razem i są łapani dosyć często. No i dzisiejszy temat gorący, czyli stopy procentowe, to znajdziecie na Wataha.no.
Tak, tak. Ja tutaj tak przeglądam te wpisy, nie wiem, co tu się wydarzyło w ogóle. <laughs> Kosmos, jakiś wirek.
<laughs>
No, zdarza się, zdarza się. Słuchajcie, no, ja myślę, że też na Watahę, wataha.no, wejdźcie, odwiedźcie. Sporo też informacji, no i w szkole w Oslo, w szkołach w Oslo zakaz komórek. Nareszcie ktoś coś zaczyna myśleć. Zakaz komórek dla młodzieży, którzy chodzą do szkoły. No i takie wprowadzenie będzie później pewnie to rozleje się na całą Norwegię, dlatego że no chociaż niektóre szkoły już to stosowały wcześniej, także tak.
No też, tak, no po części tak. To jest głównie zakaz, generalnie zakaz używania telefonów dla szkoły podstawowej i gimnazjum i zakaz używania telefonów w godzinach dydaktycznych dla szkoły średniej. A co dokładnie, to w artykule oczywiście na Wataha.no.
Mhm. Tak, kolejne rzeczy na Wataha NO, o których możecie przeczytać, to jest tak pobieżnie. Stopy procentowe chcą utrzymać.
No utrzymali już, tak.
Tak, jest również właśnie artykuł, o którym Wojtek wspomniał, o Gaustatoppen. Rząd chce wypełnić lukę, specjalna grupa ekspercka. O jakiej luce jest mowa? Przeczytajcie. Kamień milowy, historyczny start norweskich satelitów.
No właśnie, tak, to też.
No i też wcześniej jeszcze było pisane, że rekordowa liczba pracujących Ukraińców, 1 na 4 pracuje, także <clears throat> jedna czwarta z około tam 80 tysięcy, którzy tutaj przyjechali, pracuje.
To wzrosła liczba pracujących tych, którzy przyjechali do Norwegii, tak. No głównie to są kobiety, więc na pewno liczby te nie są jeszcze pewnie zadowalające, ale już jest lepiej.
Mhm. Już jest dużo lepiej, no bo jeszcze około 7-8 miesięcy temu było to tylko 3%, także to 25% w tej chwili to jest naprawdę skok milowy.
No i gratulacje. Cóż więcej, no słuchajcie, wracajcie zdrowo z wakacji. My widzimy się prawdopodobnie w poniedziałek, jeżeli nic się nie zmieni. No i do zobaczenia, nie będziemy zanudzać. Mamy nadzieję, że informacje, które są zamieszczane na Wataha NO, sprawiają Wam pożytek. Do usłyszenia, do zobaczenia. Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski.